Witam serdecznie. Cykl na tapecie. Dzisiaj dziesiąty zespół piłkarskiej Ekstraklasy. Zaczynamy, a raczej otwieramy drugą, tą niestety dolną połówkę piłkarskiej Ekstraklasy po rundzie jesiennej. Znowu zieleń będzie tematem przewodnim dzisiejszego odcinka. Radomiak Radom, zespół Mariusza Lewandowskiego dzisiaj na tapecie, otwierający tę, tę dolną połówkę, miejsce numer dziesięć w piłkarskiej Ekstraklasie. Radomiak Radom, no dużo już porażek, zobaczcie, na siedemnaście spotkań Radomianie przegrali aż osiem i tylko w dwóch z tych ośmiu spotkaniach potrafili strzelić bramki dwa trzy z Wartą i jeden dwa z Pogonią. Były to dobre mecze, ale mecze u siebie. Tych meczów u siebie przegranych jest podobna ilość jak meczów wyjazdowych. Kilka spotkań przegranych u siebie, kilka też na wyjeździe, między innymi w Częstochowie, między innymi w Warszawie, ale tak jak mówię, też były te porażki, kilka tych porażek domowych. I tak jak mówię, sporo jest tych straconych goli, bo to jest netto kilkanaście straconych goli, jeżeli chodzi o Radomiak Radom. Tutaj macie statystyki, jeżeli chodzi o ogólny bilans Radomian w tym sezonie, to jest siedem zwycięstw, dwa remisy, osiem porażek. Słabiutko, słabiutko, bo niemal pięćdziesiąt procent to porażki. Jeżeli chodzi o mecze u siebie, z dziewięciu spotkań Radomiak wygrał tylko jedną trzecią, trzy spotkania, aż pięć przegrał, jedno zremisował na wyjeździe. O trzy punkty lepiej punktują Radomianie, siedem punktów zdobyli, przepraszam, siedem, trzynaście punktów zdobyli na wyjeździe i dziesięć punktów zdobyli u siebie. Lepiej im się gra na wyjazdach. Mniej bramek tracą, co ciekawe, dziewięć stracili na wyjeździe, aż czternaście u siebie. Bilans bramkowy Radomiaka to jest dwadzieścia jeden strzelono, strzelonych, mają więcej na przykład niż yy, Warta, która jest przed Radomiakiem, i Cracovia, więcej niż poznański Lech, ale on ma jeden mecz do rozegrania więcej. No i łódzki Widzew niewiele więcej o jedną bramkę, ale jeżeli chodzi o tracone gole z pierwszej dziesiątki, tej dziesiątki, więcej goli od Radomiaka straciła Pogoń i Wisła Płock. Dość powiedzieć, że niemal połowę bramek mniej straconych ma mistrz jesieni Raków Częstochowa. czterdzieści siedem procent porażki, zwycięstwa czterdzieści jeden procent, niespełna dwanaście procent to remisy. Idźmy dalej. No i oczywiście, jak zwykle ta, ta druga tablica, najlepsi strzelcy i wyróżnienia. No nie uświadczymy w tej czwórce najlepszych strzelców Polaków. Mamy Mauridesa, to jest ciekawy zawodnik, już nie jest piłkarzem Radomiaka, będzie walczył o utrzymanie się, ale w drugiej Bundeslidze w zespole z, Ham- z Hamburga F C Sankt Pauli, były klub Waldemara Soboty. W tym sezonie Maurides strzelił, już więcej nie strzeli, cztery gole, dokładnie cztery gole Mauridesa, dołożył cztery asysty, niezłe statystyki, dwudziesto niespełna dziewięcioletniego zawodnika, w tamtym sezonie też kilka goli dołożył. Tyle tylko, że w zeszłym sezonie cała, Cały atak, pomoc, zawodnicy, którzy byli odpowiedzialni za strzelanie bramek, zostali przyćmieni przez Karola Angielskiego, którego już nie ma oczywiście. W Radomiaku strzelił bardzo dużo goli, około dwudziestu goli w piłkarskiej Ekstraklasie. W zeszłym sezonie miał znakomity Polak sezon, dlatego byli przyćmieni ci piłkarze, jak między innymi właśnie Maurides. Na drugim miejscu jest trzech strzelców, nie ma Polaka, RobertoAlves, FilipeNasciemento i LuisMachado. I jeżeli chodzi o Alvesa, trzy gole w tym sezonie, jedna asysta, dwudziestopięciolatka. Jeżeli chodzi o Filipa Nascimento, w trzynastu meczach trzy gole, dwie asysty Portugalczyka, dwudziestosiedmioletni zawodnik, i LuisMachado podobnie, doświadczony już ponad trzydziestoletni zawodnik, trzy gole i dwie asysty. Sporo tych zawodników z niepolskim paszportem, zwłaszcza jeżeli chodzi o siłę pomocy. Mamy, mamy w pomocy między innymi Tamo Cele, mamy Nascimento, o którym mówiłem, mamy Semedo, mamy Luizao, mamy Thiago Matosza, Leandro z polskim paszportem, legenda Radomiaka, Leandro, prawda, doświadczony trzydziestoczteroletni zawodnik, nie ma już Mauridesza oczywiście, Pedro Justiniano w defensywie i Brazylijczyk RaphaelRossi. No defensywa tutaj nie będzie przeze mnie wyróżniona, bo patrząc na występy bramkarza Gabriela Kobylaka, który jest zmiennikiem Filipa Majchrowicza, który odszedł do Pafos, niemal wszystko zagrał, nie zagrał tylko czterech spotkań, trzy mecze zagrał Majchrowicz, jeden Ojrzyński, syn Leszka Ojrzyńskiego i trzynaście Kobylak. W trzynastu meczach stracił osiemnaście goli, tylko dwa zagrał na zero. Też wydaje mi się, że RaphaelRossi, ten defensor bardzo wysoki Brazylijczyk, nie jest już na tym poziomie, co w zeszłym, kiedy Radomiak miał tyle samo punktów, co szósta Wisła Płock i zakończył jako Beniaminek na siódmym miejscu. Tutaj, jeżeli chodzi o moje wyróżnienie, zastanawiałem się, kogo byśmy mogli wyróżnić w zespole z południa województwa mazowieckiego. Wyróżniam jednak Dawida Abramowicza. Dlaczego Dawid Abramowicz? No myślę, że solidny poprzedni sezon, ten też bardzo dobry, piętnaście meczów, może bardzo dobry, z naciskiem na dobry, piętnaście meczów, dwa gole i asysta Dawida Abramowicza. W maju ten zawodnik skończył trzydzieści jeden lat, chłopak z Dolnego Śląska, był piłkarz Śląska Wrocław. W dwa tysiące dwudziestym roku dopiero zadebiutował w piłkarskiej Ekstraklasie, ale dziesięć lat wcześniej był w kadrze ekstraklasowego Śląska Wrocław, nie zadebiutował. Mnóstwo tych klubów, Termalica między innymi, właśnie Termalica, Wisła Kraków, między innymi Radomiak dwukrotnie i w Radomiaku jest od kilku sezonów i rozegrał już troszeczkę tych spotkań, kilka goli strzelił, debiut w Wiśle Kraków. No i tak to wyglądało. W Termalice też w sezonie bodaj szesnaście miał szansę na debiut w piłkarskiej Ekstraklasie, ale jednak nie udało mi się. Dlatego ja wyróżniłem. Nie miałem tutaj sposobności ku temu, żeby znaleźć jakiegoś innego gracza, patrząc na kadrę zespołu z Radomia. Jeżeli chodzi o atak, no ciężko tutaj było wybrać popularny, popularny Leandro, legenda, który jest od bardzo, bardzo dawna w zespole Radomiaka, w tym sezonie piętnaście meczów. Nie był podstawowym piłkarzem Mariusza Lewandowskiego i tylko jedna asysta, zdecydowanie lepszy miał poprzedni sezon Brazylijczyk z polskim paszportem.
No i tutaj mamy opinię kibica Radomiaka Radom, który napisał mi swoją opinię na YouTubie. To nie jest Discordowicz, ale cieszę się, że opisał swoje jakieś tam wnioski i objawienia i rozczarowania. No to czytamy. Największe objawienia według kibica Radomiaka są takie. Moim zdaniem największym objawieniem rundy jest Machado, jak dotąd najlepszy nasz lewy napastnik, jeden z lepszych dryblerów w naszym składzie. Myślę, że w Ekstraklasie niezły poziom prezentuje Machado. O nim wspominałem, o nim mówiłem na, na poprzedniej tablicy, bardzo doświadczony zawodnik. I tutaj kibic Radomiaka go wyróżnia. Jeżeli chodzi o rozczarowanie, no właśnie, mówiliśmy o Rafaelu Rossi. Największym rozczarowaniem rundy jest Rossi i MateuszCichocki. Ostatnio tracimy sporo goli w defensywie poprzez błędy środkowych obrońców. W tamtym sezonie była ściana w defensywie, a w tym wygląda to na odwrót. To miejsce o kilka jest niższe względem poprzedniego sezonu, było siódme, tyle samo punktów co szósta Wisła Płock w tym sezonie jest dziesiąte, troszeczkę słabo broni Radomiak, tak jak mówię, zmiany też w defensywie, zmiany w bramce, nie ma Majchrowicza, jest Kobylak, jest młody Ojrzyński i to też może jest spotęgowane. Zmiana trenera Dariusza Banasika zmienił wiele miesięcy temu MariuszLewandowski, kończąc poprzedni sezon i zaczynając ten jest MariuszLewandowski, był trener Zagłębia Lubin, Termaliki, Bruk-Bet Nieciecza, już jakieś tam doświadczenie to ma, popularny lewy. I tak wygląda, że buduje ten Radomiak powolutku od podstaw. MariuszLewandowski w reprezentacji i w Szachtarze Donieck, czy w Dyskobolii, w Zagłębiu Lubin był bardziej defensywnym graczem, był szóstką. Buduje zespół o, w oparciu pewnie o defensywę, od tego zaczyna, ale na razie to nie trybi, jeżeli chodzi o zespół z Radomia. Kibic Radomiaka na zdecydowany plus względem ostatnich sezonów lub lat napisał tak. Największy plus ostatnich lat to awans do Ekstraklasy. Kilka lat temu byliśmy jeszcze w trzeciej lidze, a teraz możemy cieszyć się grą w Ekstraklasie. No tak, były derby z Bronią Radom, która jest w trzeciej lidze. Na czwartym szczeblu, szczeblu rozgrywek dziś Radomiak występuje po awansie drugi sezon. No, prezentuje się przeciętnie, ale na razie to oczywiście wystarcza na to, żeby spokojnie bronić się przed spadkiem i być pewnym ligowego bytu, oczywiście po rundzie jesiennej. No i wymienia trzy czynniki w klubie wymagające poprawy, czyli coś na minus. Moim zdaniem powinni poprawić styl gry, jaki prezentowali za czasów Darka, Dariusza Banasika. Jaki prezentują teraz. Powinniśmy iść z celami w górę, a nie w dół. Pewnie mówi o ogóle, pewnie mówi też o kadrze zespołu kibic Radomiaka, o wynikach, no bo tak jak mówię, te wyniki, patrząc na pierwszą tablicę, osiem porażek, niemal pięćdziesiąt procent to są porażki Radomiaka, zdecydowanie za dużo. Patrząc przez pryzmat miejsca w tabeli, to jest typowy środek tabeli, mocno skonsolidowany jest Radomiak właśnie w tym środku między ósmym, dziewiątym, gdzieś jedenastym miejscem. Tych goli tracą zdecydowanie za dużo i mają ujemny bilans bramkowy, no bo mają mniej strzelonych bramek od tych straconych goli. To też powoduje, że ta sytuacja Radomiaka w lidze jest troszeczkę gorsza, tak jak mówiłem chwilę temu, względem poprzedniego sezonu. Ja jeszcze dodałbym czynniki w klubie wymagające poprawy. Wiemy, że od wielu, wielu długich miesięcy buduje się ten stadion Radomiaka. Czytałem ostatnio, że brakuje kilkadziesiąt, około dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów do tego, żeby dokończyć ten stadion. Stadion powoli rośnie, rośnie, rośnie jak grzyby po deszczu. Nie, nie rośnie jak grzyby to po deszczu, niestety toporna, ta mozolna budowa tego nowego obiektu Radomiaka idzie i kibice są no, już troszeczkę bardziej rozczarowani, też tracą swoją cierpliwość. Pojawiają się różne transparenty na meczach Radomiaka, wzywające pewne osoby do tego, żeby ten obiekt został w końcu dokończony, żeby Radomiak miał swój dom. Wiemy, że na stadionie tym, na którym goszczą piłkarze Radomiaka w Ekstraklasie, gra też Radomska Broń, trzecioligowiec, i pewnie kibice Radomiaka chcieliby mieć swój własny obiekt, taki typowy obiekt piłkarski. No ten stadion, na którym grają, być może nie jest stadionem lat dziewięćdziesiątych, być może nie jest to stadion dożynkowy, jest to troszeczkę stadion przypominający te stadiony lekkoatletyczne, dwie trybuny wzdłuż boiska. No, trybuna gości jest strasznie oddalona, jest bardzo słaba, słaba widoczność i niestety, <clears throat> przepraszam, niestety ten obiekt nie jest obiektem typowo piłkarskim, dlatego ja swój minus yy, poleciłbym w stronę właśnie, poleciałbym tym minusem w stronę właśnie tego budującego się obiektu, którego budowa trwa już od bardzo, bardzo dawna i końca na razie niestety dla kibiców Radomiaka tej budowy nie widać. I to był dziesiąty zespół piłkarskiej Ekstraklasy po rundzie jesiennej Radomiak Radom. Przed nami będą jeszcze Śląsk Wrocław, Górnik Zabrze, Jagiellonia, między innymi i Gdańska Lechia. Bardzo serdecznie dziękuję, że propsujecie, że lajkujecie, że wpisujecie się w komentarzach, że jesteście na tym cyklu na tapecie. Będziemy lecieć z kolejnymi klubami. Trzymajcie się, miłego weekendu i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, pa, cześć!